Najśmieszniejsza sprawa będzie ze śmieciarką, no ale dobra, na razie mamy Mazdę. O, i ta Mazda będzie stuningowana właśnie pod styl y, Black Hearts, czy coś takiego. To był taki gang właśnie. Tutaj. Naprawdę fajnie. Co to jest to?
Attention all units, attention all units. We have a code six party failing to stop for police.
Kurde, nie widzę.
Supervisor requesting units on non-priority calls.
A, dobra, mam tu... Aha, mam tu przez dwie minuty.
Switch over to T A C two and monitor the chase.
Musi dwie minuty trwać pościg i potem mam uciec, tak?
Vehicle's a black Mazda.
Dobra, no to poczekajmy te dwie minuty. Cichutko sobie tutaj pojeżdżę.
Pursuit be advised, chase is now condition two.
Aha, to jest drugi poziom poszukiwań i zbliża się trzeci, czyli pewnie po tych dwóch minutach będzie trzeci. Czyli takie utrudnienie, nie? Że, że goni mnie na początku drugi, żeby, żebym się utrzymywał i ich nie zgubił, a potem będzie trzeci poziom, jak już będę musiał ich zgubić. Taki bajer. Dobra, minuta już prawie minęła. Tutaj, żeby czasem tego nie rozwalili, ale znając ich, sami sobie rozwalą. O dziwo nawet, nie? E, e, tutaj może pojedziemy tym skrótem. Będzie bezpieczniej.
ten four, Echo fourteen.
Okej, i właśnie minuta minęła.
Detailing units now.
Teraz jeszcze drugie tyle przeczekać i wiejemy. No, oni sami siebie porozwalają. I taki jest ich problem po prostu. No, jeszcze im ucieknę. Nie no, raczej im nie ucieknę teraz. To jest już drugi poziom, więc może nie są aż tacy głupi. Ale ten Pontiac G T O jest chyba z trzeciego poziomu już poszukiwań, więc nie wiem, co on tam robił. Dobra, jakoś przetrwam. Dobra, teraz muszę zrobić tak, że te dwie minuty miną yy, i ja ucieknę przynajmniej na chwilę, żeby to... No bo tutaj, żeby te posiłki się tutaj nie zrobiły.
four Echo fourteen, request an update on your situation.
Bo wtedy będę miał utrudnione. Będę miał utrudnioną tą ucieczkę. Okej, jedziemy tam, zniszczymy to i tam gdzieś powinna być skrytka. Zwolnijmy trochę. Dobra, już. Wiejemy. O, tu jest parking. Yy, aha, to nie tutaj. To tu nie ma parkingu. Tam jest skrytka, ale tam jest policjant, więc tam nie jedziemy.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported heading east. You have a green light to go ahead and set up a containment.
Ale za to jedziemy w tą stronę. Gdzieś tu sobie jeszcze pojeżdżę przez chwilę. Może tam w lewo pojedziemy, bo tam widzę jest jakaś skrytka. To może coś uda mi się jeszcze zrobić. Nie jadę skrótem, ponieważ mi się nie chce. No tam jest policjant, ale on tam się w ogóle pojawił. Yy, tutaj, no już nie dojadę tam, no ale jedźmy w tamtą stronę, co będę tak stał i nic nie robił, nie?
A może nawet uda mi się wjechać. Aha, to jest tutaj. Wjeżdżaj! Nie, wjechałem i się schowałem. No, widzicie, teraz ładnie widać te naklejki. Bo to tak trochę się z, no, zlewa się ze sobą, no i tak to wygląda, a nie inaczej. Yy, co teraz ma? Śmieciarka, śmieciarka, ze śmieciarką będzie masakra. Co ja tam muszę zrobić w tym pościgu? A już pięć minut, ludzie. To ja się już boję, co to będzie z tym Nissanem. Dobra, ciśniemy te pięć minut. Śmieciareczką.
Attention all units, attention all units.
Dobra, jak tutaj widzicie, ta śmieciarka to jest masakra.
We have a code six party failing to stop for police. Supervisor requesting units on non-priority calls.
I poza tym widzicie, ta śmieciarka to nie jest ta sama śmieciarka, która, yy, którą, które sobie jeździły normalnie po mieście.
Switch over to T A C two and monitor the chase.
Bo te, co sobie jeździły po mieście, to są takie niebieskie, wiecie, a to, to nawet nie wiadomo, skąd oni taką śmieciarkę wzięli. A to jest strasznie ociężałe, bo o, widzicie, niby to ma masę, ładnie staranowałem. Ale o, patrzcie, jak mnie teraz pchają. To jest normalnie masakra. O, i jeszcze mnie aresztują teraz. No, ja już nie mam nitra. To mnie blokuje. No, jakoś dałem radę, ale to po prostu niby ma tą masę, ale ciężko jest ruszyć tą masę, jak ją coś przyblokuje. Więc to jest masakra. I dodatkowo widzicie, są te Pontiaki i one są jednak na trzecim poziomie, bo teraz mam trzeci poziom poszukiwań. To ja nie wiem, skąd się tam ten jeden Pontiac wziął tam. A i zmieścimy się tutaj w skrócie. Dobra, jedziemy tędy. Zmylimy ich troszkę. Nie no, ale za to zauważyłem, że niby jest te pięć minut, ale czas szybciej leci, bo już tutaj właśnie... Już minuta minęła. Bardziej się skupiam po prostu na, na tym, żeby to jakoś ogarnąć i żeby mnie nie aresztowali, nie? Niż na czas. Dobra, tu coś sobie odpuszczają, tutaj. Dobra, tutaj pojedziemy może tędy. Ominiemy blokadę, która była nad nami. Ale wyskok, nie no, gdzie to, gdzie to takie auto wyleciało tak wysoko? A i bo się zderzę, no zderzyłem się z wozem strażackim. Mm, no i pa, pa, widzicie, co on robi? Takie małe autko i jak ono popycha, to duże. I to moją śmieciarę popycha. No to jest jakaś kompletna masakra. Nie wiem, czemu to auto ma taką masę, że... Tak jakby, nie wiem, to po prostu było jakieś inne auto, tylko po prostu, wiecie, podpięte w taki model. No nie wiem, co to jest zrobione. Przecież ta, to auto powinno, powinno być takie ciężkie, że jego się nie powinno dać w ogóle ruszyć.
Copy that, Delta eight. Units have detailed and are en route.
No fajnie, jeszcze za te dwie minuty przyjdą posiłki, a ja tu muszę wytrzymać pięć minut. Więc w sumie wypadałoby ich zgubić na chwilę, żeby, żeby te posiłki się troszkę spóźniły, no i...
They're a few minutes away. I'll get an update on another channel.
I potem znowu zrobić tak, żeby mnie gonili. A to jest trochę ryzykowne. No bo zgubię ich, potem jeszcze ich nie odnajdę, no i... I będzie nie za ciekawie. O, widzicie, tu była ta, z lewej strony jechała ta niebieska śmieciarka stara.
Uuu, suwy. Dobra, spokojnie. Dobra, pięknie. Piękne zdarzenia, w miarę to przetrwałem nawet. Dobra, jedziemy tutaj, bo tam, tam już coś blokował, więc... No, pojedziemy sobie tędy. Tutaj... Zakręcaj, zakręcaj, driftujemy. To mamy blokadę, z blokadą się nie będę babrał, to sobie pojedziemy tędy, tak dla zmyły. Wszystko to zresztą robię dla zmyły. Dobra, utrzymuję, utrzymałem się już trzy minuty, więc teraz szkoda mi to stracić już.
Delta eight, please update your situation.
No, najbardziej się boję... O, pojedziemy sobie autostradą, autostradą jest lightowo. No i, no i patrzcie, co to autko robi, no. Normalnie nie rozumiem tego. A, to jest taka mini autostradka, aha, to tutaj lipa trochę, że tu wjechałem. Bo tu są strasznie ciasne uliczki, bo to jest Dufftown, Chinatown, no i w ogóle wszystko. Yy, no nic, to muszę jakoś wytrzymać. Nie skręcaj tą śmieciarą! Dobra, w miarę się jakoś odbiłem tak, że mnie skręciło tutaj, a nie, że, że mnie tam zablokowała. A, no i teraz będą posiłki, więc trzeba będzie uciekać już tak na serio, bo, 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 bo... Bo jakbym ten... Yy, no bo i tak raczej nie zgubię ich na tyle szybko, żeby wiecie. Żeby mi tego czasu nie starczyło.
Copy that, two Delta eight.
No, w pół minuty jak ucieknę, to będzie dobrze.
I'm clearing units right now.
O, teraz mam fajną, fajny pomysł. Czyżby? Cudownie. Miały być posiłki, no ale niestety ich nie będzie. Super. To teraz sobie możemy na lajcie jeszcze trochę pojeździć i uciekamy. A, o, zwaliłem, dobra. Chciałem sobie, w ostatniej chwili sobie stwierdziłem, że, stwierdziłem, że sobie to odpuszczę, ale jednak zahaczyłem. Jeszcze ciekawe, bo nic nie zniszczyłem. Dobra, jeszcze dwadzieścia sekund, no to już próbujemy uciec od... Eee, jeszcze nie teraz. Jedziemy tam za nimi, bo, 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 bo widzicie.
Cover units be advised, suspect was last seen heading eastbound.
Gonimy go. O, Kanton przejechał obok mnie. Jeszcze chwilę, jeszcze parę sekund. Dobra, wiejemy. Może tędy pojedziemy. No i coś się zahaczyło, jakaś barierka. Dobra, było... O nie, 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 tam jest blokada. A tam jest właśnie też skrytka. O, ktoś tam jedzie jeszcze, to nie. U-, chodźmy się schować może gdzie indziej. Może nie znajdą takiej dużej śmieciary.
Remaining units be advised, vehicle went B C B eastbound.
Dobra, jedźmy tędy może już.
Containment will be set up ahead of his last known direction of travel. This call is still code six, handled on P A C three.
Może tu jakoś objadę, zrobię okrążenie i tam trafię do tej skrytki. Mm, no może tędy jednak nie. Nie no, będę tak krążył.
No, teraz się pojawił tam. Dobra, jedziemy już prosto. Może gdzieś mnie to zaprowadzi, ale wątpię. A jest tam jakaś skrytka, dobra, to jedziemy tam. No i tak już nie zdążę dojechać, no ale jakiś cel trzeba mieć. Posuń się. I nie dojadę. Dojadę! <laughs> Znowu skończyłem idealnie na, na tej skrytce. Fajnie, fajnie. Uhuhu, i teraz będzie masakra. Nissan Skyline versus y, Corvette. dwanaście minut. Dobra, ciśniemy. Może się uda. Jakoś. Jakoś pójdzie. No to zaczynamy. Zaczynamy zabawę z piątym poziomem poszukiwań. Z suwami, z korwetami.
Attention Patrol Division, units engaged high-speed pursuit of a single vehicle that is evading custody.
Po prostu ze wszystkim. Tutaj trzeba rozwalać już wszystko, ponieważ wszystko jest tutaj niebezpieczne.
Uh, I have a call on channel two.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Attention pursuit units. Supervisor has increased case status to condition five.
Najgorsze jest to, że muszę się utrzymać przez te dwanaście minut, bo nic, że ja będę próbował uciec, ale no wiecie. Że muszę być na tyle delikatny, żeby nie uciec. I na tyle niedelikatny, żeby mnie nie złapali. No ładnie tutaj cisnę. O, może spotkamy Crossa, naszego starego przyjaciela, który już do policji nie należy, więc może, może, możemy go nie spotkać. No ale wszystko jest możliwe, nie? No, tam jechałem już suwy, dobrze, że ich ominąłem. Uj, oj, oj, normalnie tak się boję, bo tutaj normalnie każdy najmniejszy błąd może mnie dużo kosztować, ale przynajmniej nie jadę tą śmieciarą. A dobrze, ominąłem suwy chociaż. Tutaj mnie ten przyblokował, przejadę tędy. O, pięknie go tam przyblokowałem. Badaj. Dobra. Może krążmy po tej autostradzie, bo na tej, na tych autostradach się czuję taki bezpieczny. Dużo miejsca i w ogóle jadę sobie prosto. Bez problemów. Gdzie te suwy? Dobra, mijamy tędy i zapylamy.
X-ray nine, request an update on your situation.
Super. Uuu, blokada z kolczatkami. To jest śmieszne, że oni przejeżdżają przez kolczatki i im się nic nie robi. A ja przejeżdżam, to musi mi się coś stać. Dobra, oczywiście oni się wbijają sami w siebie w te blokady i, i giną przez to. O, tu jeszcze coś się porozwala. Dobra, jedziemy ciągle prosto. Tylko w końcu dojadę do Kempton, a tam jakoś już nie będę miał za bardzo jak zawrócić. Suwy, suwy. I w ostatniej chwili zakręt. Pięknie. O, tu sobie po powinna być taka gdzieś wyskocznia, o ile się nie mylę, ale to nie wiem, tutaj gdzieś... Yy, no nie wiem. E, znowu blokada.
Na spowalniaczu najlepiej jest ta takie mniej, mniejsza siła uderzenia jest wtedy. E, tutaj omijemy. No i teraz już trafimy do Kempton. Więc w sumie nie wiem, czy jestem w stanie jakoś zawrócić. No nic, no pojeździmy sobie teraz przez chwilę po Kempton, a potem się coś wymyśli. Tutaj nie wiem, gdzie są... Aha, tam są kolczatki, okej. No to czyli dobrze, że tak wjechałem w środek. Uuu, i gdzie teraz? Gdzie teraz? Aha. A jedziemy tędy. Może gdzieś trafię. Dobra, tu omijamy. Nie będę się bawił z nimi, z, z tymi blokadami. Tutaj skrótem. No dobra, nawet nie taka duża liczba mnie goni tych korwet, więc... Dobra, tutaj zadriftuję tak trochę. I spróbujemy wrócić na autostradę i pojedziemy sobie do Silverton. Czekaj, przejadę tędy? Przejadę, przejadę chyba. No, tutaj zakręcę i wtedy... O. Pięknie. Ogólnie mnie tylko dwóch, ale wkrótce będą posiłki, więc w sumie zgubiłbym ich sobie na chwilę, żeby właśnie odpuścili mi te posiłki. Nie, że to muszę się utrzymać przez dwanaście minut, więc to nie jest takie hop siup. No ale spoko, na autostradzie powinienem dawać jakoś radę. No gorzej jak będzie, jak znowu przyjdzie taka chmara tego wszystkiego jak na początku. Dobra, przejdziemy tędy. Czy oni nie myślą w ogóle, jak oni stawiają te blokady? No fajnie, blokada mnie widziała przez ścianę. Ale w sumie te korwety też mnie trochę doganiają, więc... Więc okej. Tutaj sobie, o, zrobimy takie zmyły. Suwy jadą, ale jadą w ogóle złą, złą drogą. Więc też nie ma spiny. A, tu się skacze właśnie, tam u góry, widzicie, był taki przejazd. To nie wiem, musiałem tak się ominąć. E trzysta sześć to wyciąga, nieźle. Dobra, mamy już cztery minuty. Posiłki będą za minutę, więc będzie ostra zabawa. Jak dla kogo. Yy, I cóż. O, fajna tama, nie widziałem jej tu wcześniej. Tak, pewnie z kanionu Carbon wypływają czyściutkie mineralne wody. Yy, jakby tu przejechać. Ale urwał, dobre. Pięknie. Jeszcze może bym spróbował... E, nie spadły drewienka. To nie. Wypchajcie się. Ha, to już będzie Silverton. No dobra, no to jedźmy, jedźmy do tego. Ha, mogłem sobie tam skręcić i wtedy bym wjechał na autostradę do... Yy, do tego, do... Do, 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 do tego. Do Fortuny. Właśnie, do Fortuny. No nie, zaraz będą posiłki, a ja wjeżdżam właśnie do Sil...
Go, Roger, ten thirty-three. I've got ground units clearing up and en route.
Ajajaj, no cóż.
Zawracaj, zawracaj. Ja muszę mieć dużo autostrad, żeby się jakoś obronić. No super, akurat tutaj musieli postawić mi blokadę. No spróbujemy. A, nie zmieściłem się niestety. Za szerokie auto. No ale coś tam porozwalałem zawsze, więc... Więc lightowo. Tu muszę właśnie się nie dawać tak właśnie wpychać. Okej, tu może zrobimy taką zmyłę, tu coś poprzejeżdżam. Dobra, o kurde. A dobra, no w sumie jak tędy prze przejadę. Może wróćmy na tą autostradę. Hej, hej, hej. No i okej, jednego mniej. Uuu, złą stroną trochę pojechałem. O, dobra. Prędzej jechali na siebie niż na mnie, no spoko. A, gdzieś tam chce mnie dojechać z tyłu. Posuń się, posuń się, posuń się. Dobra. Nie, bo ja już centralnie jechałem na tą kolczatkę i po prostu musiałem coś wymyślić. Nie no, jak ja to przejdę za pierwszym razem, to naprawdę będzie nieźle. Yy, tutaj... No i gdzie tu jest ta skocznia? Może tu trzeba wjechać? No, tutaj trzeba wjechać, no to sobie wyskoczymy. I skaczemy! Uhu, pięknie! I suwy rozwalają korwetty, bardzo dobrze.
X-ray three five one requesting update.
No, no to jedziemy sobie z powrotem do Kempton i potem znowu sobie zawrócę i tak będę sobie jeździł po tej autostradzie non-stop. Najlepsze miejsce do takich właśnie pościgów. A tutaj już... Nie, dobra, muszę ich trochę powyprzedzać, bo to jest... Ciśnij, ciśnij, ciśnij. Dobrze, utrzymałem się. Dobra, <laughs> daję radę. Uuu, to było naprawdę... O, jakbym tutaj tak śmignął pod nim, to by było dobre. Nie, naprawdę to jest ciężkie, ciężka sprawa. To pojedźmy teraz może w lewo, a nie w prawo. Aha, tu ciągle mogę skręcić. No to jednak pojadę tak, jak jechałem wcześniej. Już mam sprawdzone tutaj ścieżki, wszystko. Więc pojedźmy tędy. No tam suwy, to jedziemy znowu tędy, skręcałem, że to mnie zatrzymała blokada. Hmm, dobra, dobra. A, dobra, już, już chciałem skręcić, ale już nie ten. To skręcę tędy. Okej. O, tu jeszcze mamy coś do rozwalenia, więc spróbujemy. Bo mimo wszystko jest ich trochę za dużo. Aha, sławetny lodzik. Do przodu, do przodu, do przodu.
Dobra. To ich powinno powstrzymać. Wow, jaka... Jaka rzeźnia, ale za duża. O, jest tam, dobra. Jedziemy tu do nich. Czołowe! A się utrzymała, a tamten go jeszcze dobił.
Go ahead.
No to miło z jego strony. Dobra, jedziemy tutaj do tych. No tu mamy blokadę, to może pojedziemy w inną stronę. Na przykład w tą. Okej. Aha, i tutaj, to już pamiętam, tutaj wrócimy idealnie na tę autostradę. A, tu muszę użyć spowalniacza, bo nie widzę. Aha, okej. Wszystko obeznane. I wracamy. Oczywiście pod prąd, żeby sobie tutaj połamać jakieś wykroczenia. No. Hu, i znowu pewnie będą posiłki, jak dojadę do Silverton, przez co zawrócę, żeby, żeby się utrzymać na tych autostradach. No i potem tutaj dojadę do Kempton, żeby ich zgubić. Tak tutaj mam takie plany właśnie. No i znowu mnie goni tylko dwóch. Takie ich oddziały są. Nie no, ale wtedy tym lodzikiem to naprawdę dość nie, nieźle ich pocisnąłem. O, prawie mam milion notowań już. Morderczy lodzik po prostu wyrżnął cały ich oddział. Coś czuję, że właśnie bardzo dobrego słowa użyłem. Ech. No, już chyba goni mnie tylko jeden, gdzieś tam jeden musiał się zgubić po drodze. No jak to jeździsz? W ogóle wyjeżdża bez niczego normalnie. Przydałoby się go zgubić na jakiś moment. E, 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 um, dobra, tędy się tu przepcham, tu jeszcze zahaczę tyłem dla wyrównania. I ładnie. A nie, no nie zgubię go tutaj. Korwety mają strasznie szybki napęd, co zresztą wiecie, dlatego jeździłem tym autem, no nie? A laka zmyła, postawili kolczatkę aut przed autami, żebym, żebym nie widział, że jest kolczatka. Prawie się nabrałem. Naprawdę to było dobre, ale ja jestem mądrzejszym. O, teraz jest znowu kolczatka, okej. Nie, kolczatki to jest masakra, bo wjedziesz i to już normalnie nie ma szans. Nie. Wiecie co, w Most Wantedcie tak było, że się nie da uciec. W Carbonie się da. Da się. Czyżby mój plan się udał? Okej, no to zawracam. Nie będzie posiłków, ale potrzebuję dobić jeszcze dwie minuty.
Cover units be advised. Vehicle was last reported heading west. Containment to be set up a ten block radius.
Więc byłoby miło, jakby teraz ktoś przyjechał, bo jak nie przyjedzie, to normalnie dziesięć minut zmarnowane.
Stand by for update.
Jeszcze w taki głupi sposób skończyć tą próbę. Przez to, że się ucieknie za wcześnie. No ludzie, to jest piąty poziom poszukiwań.
Um, suspect um, is ten thirty-two, but he's not We're going to bring him in anyway.
Teraz się to nie za ciekawie prezentuje, że to jest autostrada. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Jedziemy do Silverton jednak. Tam jest większa szansa, że kogoś spotkam. No bo wiecie, autostrada autostradą, ale no... W mieście wydaje mi się, że prędzej kogoś spotkam. Nie wiem, jak daleko jest Silverton. Wiem tylko, że to jest droga do Silverton. No ale mam nadzieję, że tu spotkam jakiegoś policjanta, no bo kurczę, dziesięć minut! I teraz nagle ucieknę? Nie, no patrzcie, jak ta autostrada się tu ciągnie jeszcze. Nie, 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 nie. No i wszystko się pójdzie rąbać przez to, że oni są lewi. No nie. Skręcaj. No jeszcze jest szansa, proszę. No, ja się tu rozbijam. No nie, policja, policja. Koniec. <gasps> Policjant! Jest, jest, cześć, policjantku. Jesteś, nie uciekniesz mi teraz. Będę cię gonił. Nie uciekniesz mi. Na co to przyszło, żebym ja gonił policjanta? Nie, ty mi nie uciekniesz. Nie dam się. Nie! Nie pozwolę mu uciec, gra na sama nie wiem co robić. Pauza. Okej, ogarnęło się. Gonimy go. Dobrze, że robi takie straszne zawroty. Nie, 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 on mnie widzi. Widzi mnie. Chodź tu.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported heading west.
Nie uciekniesz mi. Ucieknie mi. Durnowaty S U V. Ucieka mi. O, kolcza, znaczy blokada, dobra. Nic wam blokada nie da. Ja go dogonię. O! Teraz to on mnie dogonił, dobra. Dobra, mam już korwetę, to ona niech mnie pogoni jeszcze przez tą minutę, rozwalę ją szybko i, i, i będzie dobrze. Nie no, jaki fart, naprawdę. Dobra, tutaj chciałem go rozwalić, ale to jeszcze za wcześnie. Nie, ale ja już normalnie widziałem, jak ten pasek ukrycia się dopełnia i nagle ta korweta, te, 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 ten S U V się pojawił i to się tak nagle skróciło.
A couple minutes from your twenty. Hang on.
Czy zwiększyło, zależy z której strony patrzeć. Patrzeć. No naprawdę, nie wiem. Nie wiem, jakim cudem mi się to udało.
No dobra, wjechałem na blokadę, wiem, ale... Tędy przejadę. O, i teraz... Nie, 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 nie. Pół minuty to tak nie zrobię, cofamy się. Cofaj, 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 cofaj. Jedziemy tam, w tamtą stronę. Zawracamy, no bo widzicie.
I'm gonna try to get in front of this guy and slow him down.
E, gdzie to jest ta kolczatka? Aha, tam, dobra, no to mogę przejechać bez problemu. A, trzyma się, to jest w złym miejscu go uderzyłem, spoko. E, nie, no uciekają mi, a jeszcze dziesięć sekund zostało. pięć sekund.
Uh, code six party lost. I need a quadrant set up ASAP.
Nie, jakby mi teraz zniknęli, to bym się chyba załamał.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen eastbound. Quadrant has been authorized. Uh, additional units uh, will be provided in detail to the perimeter.
Żegnam.
Uh,
Okej, możemy wjechać do tej kryjóweczki, co tutaj była. Nie, oni są normalnie z każdą minutą głupsi. Dobra, gdzieś tutaj to widziałem. Okej, jedziemy tam. Pyk, pyk, pyk.
Uh, dispatch, this is two four. I'm with two other units. Uh, estimate three minutes to establish.
No i dziękuję bardzo. Pięknie, pięknie, pięknie. Naprawdę ekscytujące i za pierwszym razem, więc jestem zadowolony. Bardzo jestem zadowolony. Mam was! Uciekłem. Po dwunastu minutach. Zapisz! Dobra, już tam zobaczę sobie, co mamy na następny odcinek. Jestem bardzo ciekawy. Szybko wczytuj, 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 bo chcę zobaczyć. Dobra. Uuu, przepychanki. Aha, czyli będziemy uszkadzać radiowozy. Okej, no to nieźle. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Dobra. No to w naszym odcinku, tak więc na razie.